Przygnał cię tu głośny, głośny śpiew. Z trybun płynął, ze snu wyrwał cię. Już wtopiłeś się w ten jeden głos, co zagrzewa do celu, prowadzi wciąż. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Czujesz dzisiaj wreszcie, wreszcie tak, że to w końcu jest nasz czas. Przed wygraną nic już nie zatrzyma nas. Mamy wiarę, która z nami trwa. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj.
Młodszych Włocłavia pokonała 5-0 Olimpię Grudziądz. Ocenę prosimy trenera gości tego spotkania.
Wydaje mi się, że Włocłavia była lepsza w tym spotkaniu, szczególnie fizycznie przeważała. My gramy młodszymi trochę chłopakami rocznikowo, no i widać to było na boisku.
Ale w pierwszej połowie szczególnie mieliście szansę na kontakt, takie niewykorzystane sytuacje, z czego się to wzięło?
Znaczy nie wiem, myślę, że część chłopaków po prostu psychicznie się spaliła i mogliśmy z 2-3 bramki spokojnie strzelić.
Spotkanie w wykonaniu pana zespołu, szczególnie bramkarz dzisiaj był w dobrej dyspozycji. Jak pan ocenia mecz?
No tak, faktycznie chcieliśmy po tym, że tak powiem, dużej porażce chcieliśmy wrócić do grania. Parę akcji było fajnych, bramkarz dzisiaj naprawdę no, chyba chciał rekompensować się za to, co było tydzień temu. No i wygraliśmy, aby będziemy się dalej starać się coraz lepiej grać i jeszcze dalsze, następne mecze na pewno nie będą łatwiejsze.